Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite z tej strony seba nagrywa i dzisiaj ze mną Bartek, czyli inaczej Rynek osiemdziesiąt. I dzisiaj gramy w Poland Box jeden, jeden na jeden Superpowers, bo tak jak dzisiaj właśnie wstawię ten odcinek na trzeciego maja, bo właśnie dzisiaj jest trzeciego maja, czyli Konstytucja kiedyś była trzeciego maja, dlatego z tego powodu robię nasz, nasze biało-czerwone jeden na jeden. Nawet widzicie, że Bartek ma białego skina, ja mam czerwoną reakcję. Tutaj na prywatne ustawiamy oczywiście. No to jest, no to jest tryb, w który prawie nikt nie gra, no ale że... No ale możemy zagrać. Dobra. Ja już kliknąłem gotowość i możemy zaczynać. O nie, ja, ja mogę sobie jeszcze re, w reakcji wstawić e, jakąś czerwoną tą. O, Carnage'a wstawię. Tutaj, dobra. Carnage. Czy ja mam jakąś biało-czerwoną, e, biało-czerwoną emotkę? Albo taką polską emotkę? Chyba nie. Nie jestem pewien. No jeszcze w to oczywiście nigdy nie grałem. Właśnie na tym to też polega, że ja gram w tryby, w które jeszcze nie grałem. Znaczy, no to w te zero, w te zero budowania to, to, to jest co innego. Ej, dobra, to już się za...
O kurde.
to już się zaczęło!
To jest szare wszystko. To jest wszystko szare. To jest wszystko szare, nie da się. To jest dziwne. No odklik, odedytuj się. No aha, bo mi się kilo włączył.
Ej, ja... Ej, ja bardzo, ja bardzo wolno chodziłem. Czekaj, yy, na razie jak będzie początek, to nie strzelaj do mnie, bo ja jakoś strasznie wolno chodzę. Czekaj, nie strzelaj.
To się zboksuje.
Już działa to, jak ja to robiłem niby.
Ej, bo ja mam tego, jako, ja tego, tego. E, Gatekeepera, czy jak on ma.
Ja ma, ja masz, ty masz tego, tego.
No ja mam gatekeepera.
Co masz?
Tylko że ja mam lagi straszne. No miałem wtedy pompę gatekeeper z tego, z piątego rozdziału.
Masz dużo pingu.
Tak.
A. Okej, dobra. Ja bo...
Ale F P S-ów też dużo. Z trzysta sześćdziesiąt mam.
F P S-ów?
Tak, ale i, ej, znowu mam gatekeepera.
No bo tak cały czas y, się robią. One są cały czas.
Ty też masz gatekeepera?
No ja mam y, tą strzelbę strażnik. Ty masz tą samą?
Ej, ja mam gatekeepera.
A, to my mamy inne.
O.
Aha, nie, no mi się nie chce edytować. Lagi mam spore. Nie wiem czemu.
Ja w ogóle nie mam pingu teraz.
Aha, ty grasz na prostej edycji?
Nie, nie, ja gram na normalnej. Już sobie... Kiedy, kiedy nie, właśnie niedawno grałem na prostej, ale sobie zmieniłem na normalną edycję, bo się nie mogłem przyzwyczaić.
Nie, no normalna jest lepsza. A, a bo tu są limitowane macy i tu ja mam tylko z metalu.
Nie, normalna nawet dla mnie łatwiejsza. No, dawaj.
Okno chcę. Wygram, wygram, wygram. Zde... Let's go.
No nie, no spamisz.
No musiałem, bo nie, nie miałem jak przeładować. Taki byłem. Emotki mam włączone. Java Sweet J tańczę. O, mam mit, Mythic Gatekeepera.
No nie, kurde. Kurde, blokada. Spadłeś.
<laughs> Nie, moż, nie można było się ruszać. <laughs> Bo to tak działa.
Aha.
Zależy gdzie, bo w remiksie no, sior, jak się piło siorba, mo można było się ruszać. Teraz w O G nie można.
A co, tutaj, tu, tutaj nie można?
Nie.
A, bo to nie jest O G nawet, wiesz? No kurde, kiedy ta blokada się skończy. Blokada rodzicielska. <laughs>
Where are you?
Hello.
Tu na okno czekasz.
Hello. No Jezus Maria, czemu mi tam nie zabudowało, kiedy ja tam stałem?
Uch.
Zabudowało mi dopiero za tobą.
Aha. Ja tam postawiłem kołna w razie jakbyś tego zedytował ten podłogę na górze.
Ale ja nie, nie chciałem wtedy edytować. Ej, co ja za rzeczy dostałem? Ty masz jakieś inne? Czy nie?
A jakie? A co, masz mitycznego gatekeepera?
Nie, ja mam miecz jakiś dziwny. Ale to nie jest, to nie jest ten najsilniejszy.
A pokaż.
No, pa, patrz. No chodź.
Czekaj, bo ja chodzę wolno.
Patrz, tak. Widzi? Mie- miecz podstawowy. Jeszcze dostałem tego, jeszcze dostałem tarczę i to coś.
Aha, bo ja, bo tu, bo, aha. A bo tu, tu, bo tu są supermoce.
A, no i, no i zarobiście.
No strzel, ej, strzel mnie, strzel mnie z pompy w heada.
Ej, ja, ja skaczę!
Daj mi heada.
Ale ja nie mam pompy.
Albo gdzieś.
Ale ja nie mam pompy.
A to trzepnij mnie raz. Bo ja mam trzy...
Tak?
Ła! Bo ja, bo ja mam trzysta H P.
Czemu?
No bo tu są moce.
Po jakiego grzyba masz trzysta H P?
Kraka mi dałeś. Jeszcze trzysta. Aha. Ej, to, to jest to ten miecz.
Ej. Fajny ten mieczyk.
No miałem trzysta białego i, i sto tego, kewa.
Co to ja już ci, to ja już ci tyle tego zdjąłem? Kurde.
No właśnie się dziwię.
Ten mieczyk się, jest mocny, naprawdę.
Tak tu w ogóle jestem Jacobem, jestem Jacobem.
A, te, teraz... Teraz zostałem normalne itemy, te, które miałem wcześniej.
Ej, bo jestem J Jacobem, dzięki rękawicom jestem niewidzialny. Aha, bo ty tu jesteś. Shit. Aj.
O! Jak ja tu wszedłem w ogóle?
I fajnie, że tu są supermoce jakieś.
Ej, no to, no to też fajne nawet. Dobry, wybrałem trybek.
No, albo te polskie boksy, co są.
No. O Jezu. O nie, teraz mam jakiś...
Ka-
Ja teraz mam łuk. Teraz mam łuk jakiś.
Nie. Kamil Stoch jestem.
Ej, ty masz latanie?
<laughs> Kamil Stoch jestem. <laughs> Jestem Kamil Stoch. <laughs> X D.
Ej, to wszystko! Ty masz jakieś lepsze. Bo ty masz latanie, stara, ty masz latanie.
Jestem Kamil Stoch. O, podmieniłem. No bo ja mam Kamila Stocha.
Ej, ty latasz?
<laughs> Kamil Stoch normalnie.
Te, teraz się skapnąłem, że ty nadal latasz.
<laughs> Kamil Stoch.
No daj się trafić!
<laughs>
Kurde.
O, kraka dałem. <laughs> Kamil Stoch X D. Jesteś. I am Kamil Stoch.
Człowieku, ja ci pierwszy zaproszę.
Mogę normalnie. <laughs> Ej, fajne to.
No fajnie, kurde, a ja co ja mam jakieś za gówniane itemy?
<laughs> Fajne jest to. Ała, ej, to bo ty mi... Ale się nie da strzelać, nie da się tak naprawdę.
Ty nie możesz, ja nie mogę. Proste.
<laughs> Czekaj, ja, ja się zboksowałem.
No nie, wydostał się.
On...
No gdzie ty jesteś?
Odlatuje, <laughs> odlatuje. Odlatujemy. <laughs> Jezu.
No nie!
<laughs> Nie.
I to ma być sprawiedliwość? Co ja mam za itemy? To się trafić nie da.
Mogę latać. Jezu, a to było. trzysta obrażeń zadałem. Kim jestem? Ja chcę zobaczyć, kim jestem. O! O! Teraz ta, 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 bo ja mam nieskończoność.
Ej, no ale... Ja nie mogę się...
Ej.
Ja nie mogę się ten...
Ej.
Y, ja nie mogę y, ten, rękawic. Y, ja nie mogę być niewidzialny.
A bo jesteś Jacobem.
I?
Kurde, bo...
O Jezu, super.
Bo ja miałam nieskończoność ammo i mi się nie przeładowywało nic. Mogłem, miałem nieskończoność wszystkiego.
To super, kolejna masz kolejną lepszą moc.
<laughs> Ja chcę Kamila Stoka, bo to było mocne.
No ja mam, ja mam pewnie, ja mam jakieś słabe, ty masz pewnie niewidzialność teraz.
Nie, bo mnie... Jak mnie zabijesz, to to... To będzie... Już myślałam, że mnie zabijesz, a ja mam, miałam zmartwychwstanie, bo byłem Jezusem. Ej, fajne to jest. Nie, jestem czołgiem Leopardem dwa. Mam czterysta H P.
Jestem Lewandowskim. I mam regenerację.
<laughs>
I jestem szybszy niż zwykle.
Aha.
Jestem Lewandowski!
Weź, bo ty mi kraka dajesz.
Lewandowski! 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 Ej, ile ty masz H P?
<laughs> Nie. czterysta. czterysta H P. A ja cię nie mogłem trafić, bo naprawdę szybki byłeś.
Jezus Maria!
Ja cię trafić nie mogłem, bo szybkie.
No ja miałem szybkość pół, ja miałem szybkość półtora, półtora razy większą.
No dlatego cię trafić nie mogłem. Fajne są te moce.
No i jeszcze miałem ten, regenerację. Kim jestem?
Kapitan Bomba.
Jestem Jezusem! I, i, jestem zmartwychwstały.
Bum.
Masz granat.
Ja mam granatnik, bo jestem kapitanem bombą. <laughs>
Kim jesteś?
Kapitan Bomba. <laughs>
<laughs> Kapitan Bomba? To czemu sam nie wybuchniesz?
Aj, bez kitu.
<laughs> Skoro bomba, no to czemu ona nie tyka?
Kapitan Bomba. No znowu jestem Jacobem.
Ej, jestem Lewandowskim znowu! Jestem Lewandowskim. Hello!
Bij! Ja ci gówno trafiam. Jesteś za szybki.
No ja też. Ja też ledwo trafiałem.
<laughs> Ale ty jesteś szybki, to jest O P, ja nie miałam jeszcze Lewandowskiego.
No bo jestem Lewandowski!
Szkoda, że nie ma Setiego.
O nie, nie, naprawdę.
<laughs>
A jaką on ma moc? Ciekawe. Kim jestem? A, no ja jestem Jacobem.
Izak.
Te rękawice nawet nie działają, wiesz? Stary, przestań.
A jakimś Izakiem, pach.
Czemu ty... Ale co, ty strzelać nie mogłeś?
Nie, nie mogłem strzelać. Miałam pod double pompę, przytrzymaj atak, ale coś mi się nie strzelało.
Aha. Okej.
Dobra, kim będę? Kim będę?
No.
Jestem kapitan Bomba! Jestem Bomba.
<laughs> Ale to, to jest bez sensu. Chill guy. Chill guy. My name is...
Hello!
My name is... My name is...
No ile ty miałeś H P?
Chill. czterysta.
No znowu, Jezu, to się kopiuje cały czas.
No wiem właśnie. To powinno być jakieś takie, wiesz, że coś się zmienia. Czekaj. Ej, bo ja... Oho. Bob budowniczy.
Okej, ja mam trzysta zdrowia, ale jestem wolny.
Czekaj, bo ja jestem Bobem budowniczym.
Serio na tym to polega?
Mam full matsów, pa, pa, pa. Uuu. <laughs> Bob budowniczy, miał nieskończoność maców i jakieś rzeczy budowlane.
Bo budowniczy wszystko rozpierniczy.
<laughs>
<laughs> No co, było takie coś chyba. Bo budowniczy wszystko rozpierniczy. Jestem Jezusem!
No aha. Ja mam szeregi.
Jestem Bogiem, człowieku, jestem Bogiem.
Ja mam jakiegoś miecza, pa. Uuu. Ej, bo mi się nie chce zmienić na pompę. Klikam Q i mi się nie zmienia na pompę X D, bo ja mam zbindowane pompę pod Q.
Aha. Ja mam inne sterowanie chyba niż ty.
No raczej tak. Pompa pod Q to jest naj-, najlepsze, co może być.
Nie, ja, ja pompę mam pod...
Żołnierz!
Jestem Lewandowskim! Jestem Lewandowski!
Dobra. <laughs> Tym razem jakoś się udało Lewandowskiego. Co tu jest? Czemu jestem tyłem?
Ja mam same szarówy!
No.
Jestem plebsem. Mam wungiel. Ej, człowieku, ja mam wungiel! Chcesz posmakować wungiel?
Dodaj, rzuć mi.
Mam wungiel.
No.
Dać ci wungiel?
Ale spo, ale nie, nie, nie pompuj mnie. I ja, ja, ja.
Ale czemu cię... Czemu zabudowało za tobą? A nie przed tobą.
No nie wiem, ja też tak mam. Ej, a wygrałeś już w tym sezonie grę?
Jezu. Nie. Miałem, miałem chyba, miałem chyba dwa razy drugie miejsca.
No ja też nie. Ja top cztery moje najlepsze. I znowu jestem żołnierzem.
Ej, jest, jestem owca, jestem owcą.
Żołnierz.
Jestem owcą.
A jakie masz supermoce?
No, jakieś niszczenie budowli, nie wiem, o co chodzi w ogóle. Miałem taki, ja miałem taki przycisk, który niszczył budowlę.
Nie, ja też. Aha.
Ale to, to, to nic nawet nie pomaga.
Teraz jest i fajne, fajne, jakby było dużo boksu.
Co ja mam? No nie, mam, mam ekwipunek rycerza.
Izakiem.
Kurde. Będzie trudno.
Bum, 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 pa, nie mogę strzelać. Ja strzelać nie mogę. Ja mogę tylko z tego. No bo patrz, mi pompa nie działa, bo ja, bo ten Izak jest do, do dupy.
Aha.
Pompa nie działa.
Mi działała ta sama.
Do, do dupy trzeba z karabinu tylko strzelać wtedy.
Co ja mam za rzeczy? No nie, jestem znowu owcą.
Ja ty mnie widzisz?
No widzę.
Aha, no Jacob nie działa faktycznie.
No, no właśnie, no wiem. Jak, jak ja użyłem Jacoba, to też byłem widzialny normalnie. To Jacob akurat nie działa tutaj.
No.
Mimo że się coś robi, to...
Kamil Stoch jest jakiś rzadki chyba.
No nie, mam znowu ekwipunek.
Kapitan Bomba.
Jesteś bombardi...
<laughs>
Zabiłeś się?
Tak.
Ej, czekaj, czekaj. Jak się zacznie kolejna gierka, to na chwilę y, stań przy... To na chwilę mnie nie strzelaj, dobra? Bo stary, ja chcę ci pokazać, bo tutaj jest jakiś taki napis.
Czemu?
Czekaj. Nie strzelaj.
Polska górą.
Nie strzelaj. No o, no to o to mi chodziło. Bo, ale patrz, górą? To się powinno mówić górą, a nie górą.
A co ja mam? Ja mam szlachcic. Ja, ja jestem szlachcicem jakimś.
Elo.
Nie! No ty przez to mi się anulował siorb. Jezu, mogę się od razu zabudować.
A, to, a to, co ty, to ty miałeś ekwipunek rycerza?
Nie, bo ja mam, ja szlachcic jakimś byłem.
Szlachcic? A ja miałem rycerza. Dobra, co teraz?
No, no, nie.
No Jezu, jestem, jestem Jacobem, który nawet nie działa, no pa. Mimo że użyłem, to nadal jestem y, widzialny normalnie, nie?
Czyli, że ja mam, ja mam naj, najgorszy ekwipunek, ja, bo szary miałem. Wolki bym zadał stówę, chyba, sto pięć chyba.
A, szary. No, y, te, te, to ten, to ten szary, no to to był ten wungiel, nie?
<laughs> Ale tu dzida.
Wungiel! Rzuć mnie wunglem!
Wungiel. Nie, już mam normalnie gatekeepera.
Wungiel! Ej, mam nieskończoność ammo!
Owca W K.
Mam nieskończoność ammo!
Ja jestem jakąś owcą.
A, bo ty jesteś tą owcą, która, która niszczy budowlę.
<laughs> No dostań.
No Jezu, no. Myszka, myszka mi się zahaczyła o klawiaturę jeszcze.
Musiałam pompę przeładować. No, ja, mi też się tak zacina na Battle Royale. Non stop. Że mi się nie przekręca, albo mi się czułość zmienia tak nagle.
Co ja mam? No Jezu, ja mam to...
No,
Jestem Jezusem, dobra, jestem Jezusem.
ja Jacobem.
Amen!
Amen.
Ej, Jezus, jakoś więcej bije, bo ty naprawdę mi chyba heady dawałeś tylko.
Amen. Módlmy się.
Ej, a jest strażak sam?
Dobra.
<laughs>
Nie, lepiej nie, lepiej nie. O, mam ekwipunek, ym, ym, bo budowniczy wszystko rozpierniczy.
Ja też tak miałam. No, to...
Bo budowniczy wszystko rozpierniczy.
No i ty tak na dosłownie wszystko rozpierniczasz.
Whee! Amenu. Dobrze!
<laughs> Ale ty tak naprawdę wszystko rozpierniczyłeś.
Z młota. Bo budowniczy wszystko rozpierniczy.
No i to tak na dosłownie.
No tak, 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 tak realnie.
<laughs> Wszystko naniszczyłeś.
<laughs> Jezu, to był taki wybuch, że nawet mój pokój rozsadziło.
<laughs> Ej, ale ten leopard jest dobry, bo można sobie ćwiczyć edytowanie.
Hello, hello, wow.
Ja, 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 ja.
No ile ty miałeś?
Do czterysta.
No jak to znowu? No za dużo tego, masz czterysta.
trzysta białego stokewa. No bo miałam tego króla leoparda jakiegoś śmiesznego.
Za dużo. Au, co? No nie, no, mam wungiel, mam wungla.
No,
Ciekawe, czy węgle można jakieś obrażenia zadać.
no bomb mi, no. Już. <laughs> czterysta H P, pozdro.
No znowu?
Tak.
No Jezu, no nie, no jakie... Z pod rząd.
No chyba widzisz, że ja wolno chodzę.
No zarąbiste te supermoce, nie?
<laughs> No wiem właśnie, Kamila Stocha nie ma.
Cały czas się powtarza.
Tylko raz mieliśmy.
Ja tylko raz, ja tylko raz miałem. Szlachcicem jestem! Mam złoty ekwipunek, jestem szlachcicem.
Czekaj, patrz, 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 patrz. Ja sobie śmierci bombę rzuciłem.
<laughs>
<laughs> I przez to trochę się obiłem i wygrałeś. I ciekawe jakie ja mam.
Ale no kurde, ale, ale nie, ten ekwipunek szlachcica akurat fajny. Wszystko mam, wszystko mam mityczne.
No Jezu.
Okej, jestem Lewandowskim, jestem Lewandowskim, nawet mam Jordanówki.
No jak? Ty mi heada dałeś chyba.
No dałem sto czternaście. Najpierw chyba z siedemdziesiąt, a potem chyba około sto czternaście.
No to nie, to nie dałeś mi heada.
Nie, za drugim razem ci dałem.
Aha, bo to czterdzieści więcej.
Znowu jestem Lewandowskim, ej, co jest? To oszustwo jakieś.
No bo za chwilkę się zbieramy.
Myłam, ale kim sądzamy.
Jezu, ile ty H P miałeś?
No nie ogarniałem, bo mi brat zagadywał. Bez sensu.
Au. No nie, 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 ratunku, ja nie chcę tak.
Kim jesteś? <laughs> Wow!
Let's go! No nie!
O.
No już bym wygrał y, niebieskimi itemami, kurde. Bo cię trafiłem z tego łuku wybuchowego. A potem jeszcze siedemdziesiąt pięć z, takiego, z tego normalnego.
Kim ja jestem?
Jestem rycerzem!
Mąż.
Mam ekwipunek rycerza, bo jestem Big Brainem.
Bo budowniczy.
Ty wszystko rozpierniczy. A!
Pa, pa, pa. Pa, jak rozpiernicza.
Anusiu!
Pa, jak rozpiernicza.
No Jezu, no!
Bo budow... Niezły mógł.
To, to, ma, to ma być ekwipunek Boba?
O Jezu, bo budowniczy. Niezły, bo budowniczy.
Zły, właśnie, że zły. No nie, kurde, jestem leopardem. Jestem czołgiem leopardem.
No ale ty masz przewagę, bo ty masz czterysta H P. Już nie.
No, no, miałem, no miałem czterysta, bo wolno chodziłem.
No jak się wolno chodzi, to masz czterysta H P. Ale ja bym ja, ten leopard jest fajny czołg, leopard.
No. No, no ja miałem czołga Leoparda dwa. Nie wiem, co to znaczy te dwa. Okej, mam nieskończoność amunicji, jestem żołnierzem.
Bomba!
Jesteś kapitan bomba, to czemu nie wybuchasz?
No, wysadziłem się już raz. Dobra, jeszcze dwie rundy i ja kończę.
Aha.
Muszę, bo idę, jadę.
Kim jestem? Ja jestem Slicksem. Slicksem jestem.
No i ja mam, ja mam... Pa, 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 pa. <laughs> Ja miałem znowu double pompę. Która jest słaba.
A. To słabo, to nie mogłeś strzelać znowu.
To jest popsute, dlatego z karabina, z karabinu się ciężko na blisko gra. Dobra, te, teraz pokażę, teraz to, teraz to wygram.
Dobra, ostatnia runda. Okej, spróbujemy. Mam Lewandowskiego!
Ej, ja mam Pudziana.
Jakiego Pudziana?
Pudziana <laughs> miałem.
Ile ty miałeś H P? Przepraszam bardzo, ja ci zadałem ponad dwieście.
Ja... Nie, ja miałem normalnie dwieście H P, ale ja miałem dodatkowe obrażenia.
No to...
Dobra, last, last, last i kończę jednak. Ja, ja, typowy ja.
Czekaj.
No jest, kurde, jestem... Dzida. <laughs> E, co ty mi tak tyle? O.
Uuu!
<laughs>
Zanim walnąłeś, to zdążyłem walnąć.
To było dobre.
Ty rąbnąłeś, ja rąbnąłem.
<laughs> Tak, to było coś takiego, takie... Takie boom. A co jakby się wleciało tymi dwoma, tymi dwoma statkami?
Takie... Nie mam pojęcia. Pudło, ty!
No to.
Beka z ciebie.
Co ty za pompa? Ta pompa <laughs> miała trzyma amo, dobra, kończę.
Dobra, to ja już wtedy wychodzę. Dzięki widzowie.
Ale ten Kamil Stoch był pewny, pe, no niezły ten Kamil Stoch <laughs> był najlepszy. <laughs> Ja latałem.
Dobra. To jeśli widzowie... To jeśli widzowie wam się podobał ten odcinek, to w takim razie...
Ty nie trafię.
Jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!